Cześć. Witam Was w kolejnym odcinku szybkich informacji z hodowli. Zapraszam. Pozdrawiam użytkownika Piotrka Janczaka, hodowcę z Kujaw oraz Gier Strugała. Dzisiaj, to znaczy 4 marca, wykociła mi się ostatnia samica. Jeszcze nie sprawdzałem jej gniazda, ale myślę, że zrobię to dopiero jutro. Także jak widać, niektóre młode już zaczynają otwierać oczy oraz powoli wychodzą z gniazda, ponieważ jutro będą miały 2 tygodnie. Mam jeszcze do przekazania Wam jedną smutną informację. Te dwie samice z górnego piętra zmarnowały swoje wykoty. U tej czarnej było 3 młode, żadne nie przeżyło. A u tej obok srebrnej było 5 młodych, również żadne nie przeżyło. Chciałem sobie te dwie samice jeszcze raz dopuścić do samca. Piszcie w komentarzach, czy mogę tak zrobić, czy lepiej zostawić im jeszcze chwilę odpoczynku. Aktualnie mam 4 samice z młodymi. Od tych dwóch młode już będą powoli wychodzić z gniazda, ponieważ jutro skończą 2 tygodnie. A te dwie okociły się ostatnio, także jeszcze trochę czasu przed nami. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. To tyle by było w dzisiejszym odcinku szybkich informacji z hodowli. Zapraszam wszystkich na mój fanpage na Facebooku, link w opisie. Do zobaczenia, cześć!